A dzisiaj o polskim sukcesie na Le Mans, powrocie do tego wyścigu McLarena i Forda, hipersamochodzie od Corvetty, limitowanym Volkswagenie Golfie G T I w ramach pięćdziesięciolecia i Hondzie, która chce pomóc fanom klasyków w ich odbudowie. Zapraszam Was na nasze cotygodniowe podsumowanie najciekawszych wiadomości ze świata motoryzacji. Zaczynamy Motoradar. Dzisiejszego podsumowania nie można zacząć inaczej jak od ogromnego sukcesu z polskim akcentem podczas kultowego dwudziestoczterogodzinnego wyścigu na Le Mans. Robert Kubica, startujący w barwach klienckiego zespołu A F Corse, wspólnie z Yifei Li i Philem Hansonem zdobył swój pierwszy w karierze triumf w klasyfikacji generalnej słynnego wyścigu. Po trzystu osiemdziesięciu siedmiu okrążeniach na Circuit de la Sarthe prywatny zespół Ferrari zdołał wyprzedzić zaskakująco mocne Porsche Penske i obronić przewagę ponad czternastu sekund. Sam Robert Kubica, osiągając ten sukces, pobił kilka różnych ciekawych statystyk. Przede wszystkim jest pierwszym Polakiem, który wygrywa klasyfikację generalną tego niewątpliwie jednego z najcięższych, a moim zdaniem na pewno najcięższy i najbardziej wymagającego wyścigu świata. Jednocześnie jest drugim po Fernando Alonso kierowcą wyścigowym w dwudziestym pierwszym wieku, który wygrał Grand Prix Formuły jeden i wyścig Le Mans. Tym samym Robert przedłużył także trwającą już trzy lata dominację Ferrari w tym wyścigu. Co ciekawe, co rok wygrywała inna załoga. Dla samego Kubicy to także spełnienie marzeń. Po tragicznym wypadku w dwa tysiące jedenastym roku, który prawie zakończył jego karierę, triumf ten jest emocjonalnym klejnotem w jego życiorysie. Wspominając trudności, z jakimi się zmagał, twierdzi, że to właśnie ten Le Mans był najtrudniejszy, w jakim brał udział. Ale to oczywiście nie koniec polskiej dominacji, bo równie spektakularny sukces odniósł polski zespół Inter Europol Competition w klasie L M P dwa. Kierowcy Tom Dillmann, Jakub Śmiechowski oraz Nick Yelloly stoczyli pasjonującą bitwę w ostatnich minutach wyścigu, co uczyniło zwycięstwo jeszcze bardziej dramatycznym, ale i spektakularnym. Po odrobieniu strat i pokonaniu rywali przekroczyli linię mety z przewagą blisko dwóch minut, zapisując tym samym swoje drugie klasowe zwycięstwo w Le Mans w ciągu trzech lat. Sukces ten potwierdza, że ekipa Inter Europol nie tylko radzi sobie na najwyższym poziomie, ale także walczy z charakterem i techniczną biegłością. Lśniąca Hornet Yellow i Paradise Green karoseria od Oreki staje się już poważnym graczem w kategorii L M P dwa, a tym samym udowadnia, że mamy potencjał wyścigowy, który warto doceniać przede wszystkim inwestycyjnie, bo talent do tego wśród kierowców i inżynierów mamy na pewno.
A pozostając jeszcze w temacie legendarnego dwudziestoczterogodzinnego wyścigu, wygląda na to, że nadchodzące lata dostarczą fanom tej serii wyjątkowych emocji. Wszystko za sprawą wielkiego powrotu dwóch ikonicznych marek, McLarena i Forda, które ogłosiły swoje wejście do czołowej klasy Hypercar. Po blisko trzech dekadach od legendarnego zwycięstwa modelu F jeden G T R w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku McLaren oficjalnie potwierdził powrót do Le Mans. Brytyjski producent zamierza wziąć udział w wyścigu w ramach klasy Hypercar z prototypem opartym na platformie L M D H, co oznacza start zarówno w Mistrzostwach Świata Endurance, jak i amerykańskiej serii I M S A. Nowy projekt będzie rozwijany wspólnie z doświadczonym partnerem wyścigowym United Autosports, który również znajduje się w grupie United Group współwłaściciela McLarena Zacka Browna. Samochód otrzyma silnik V osiem Twin Turbo oraz układ hybrydowy zgodny z przepisami L M D H. Pierwsze testy planowane są na dwa tysiące dwudziesty szósty rok, a udział w Le Mans przewidziano na sezon dwa tysiące dwudziesty siódmy. Z kolei Ford kontynuuje swoją misję rywalizacji z najlepszymi, ponad pół wieku po legendarnych zwycięstwach modeli G T czterdzieści nad Ferrari. Bo po sukcesach Forda G T w klasie G T E Pro amerykański producent idzie o krok dalej, wprowadzając do gry nowy prototyp klasy Hypercar. Samochód ma bazować na wyścigowym Mustangu G T trzy, ale projekt zostanie głęboko zmodyfikowany, aby spełnić wymogi kategorii Hypercar. Auto zostanie opracowane przy współpracy z Multimatic, czyli wieloletnim partnerem Forda w wyścigach długodystansowych. Wstępna data debiutu wyznaczona jest na sezon dwa tysiące dwudziesty szósty, a udział w Le Mans będzie częścią szerszego programu startów F I A W E C. Tym samym szykuje nam się być może powrót jednej z najbardziej ikonicznych rywalizacji motorsportowych w historii, czyli Forda i Ferrari, a tym samym zapowiedź spektakularnych emocji. Powrót McLarena i Forda oznacza dalsze zagęszczenie rywalizacji w najbardziej prestiżowej klasie wyścigów długodystansowych. W hypercarach startują już bowiem takie marki jak Toyota, Ferrari, Porsche, Peugeot, Cadillac czy Alpine. Dołączenie kolejnych marek z legendarnym dziedzictwem tylko wzmocni atrakcyjność serii, zarówno sportową, jak i może przede wszystkim marketingową. A dla fanów oznacza to jedno: więcej rywalizacji, więcej emocji i większe szanse na niespodzianki. I moim zdaniem Le Mans w sezonie dwa tysiące dwudziestym szóstym i dwa tysiące dwudziestym siódmym zapowiadają się jako jedne z najbardziej spektakularnych edycji w historii tej dyscypliny. No dobrze, tyle o wyścigach, czas wrócić do naszej codziennej motoryzacji, choć o samochodzie, który Wam teraz przedstawię, ciężko powiedzieć codzienny, ale Chevrolet właśnie zburzył granicę między supersamochodem a hipersamochodem. Przed Wami nowa Corvette Z R jeden X. tysiąc dwieście pięćdziesiąt koni mechanicznych, napęd na wszystkie koła i osiągi, które mają zjeść konkurencję, kosztując znacznie mniej niż europejscy rywale. I szczerze mówiąc, nikt się chyba tego nie spodziewał. Zamiast zapowiadanej Zory, Chevrolet zaprezentował Z R jeden X, połączenie wyczynowego modelu Z R jeden z hybrydową E-Ray. Efekt? Potwór z Kentucky, który może zawstydzić niejedno Bugatti czy Ferrari. Pod maską, a raczej za plecami kierowcy, znajduje się podwójnie doładowane V osiem o mocy tysiąca sześćdziesięciu czterech koni mechanicznych, a do tego dochodzi silnik elektryczny napędzający przednią oś. Razem daje to tysiąc dwieście pięćdziesiąt koni i maksymalną trakcję dzięki zastosowanemu napędowi A W D. Inżynierowie zwiększyli napięcie i gęstość akumulatora, dzięki czemu Z R jeden X nie traci mocy nawet podczas intensywnej jazdy. Nowość Chevroleta oferuje tryby jazdy niczym z wyścigówki Qualifying, Endurance i Push to Pass, a system zarządzania mocą analizuje styl jazdy w czasie rzeczywistym. Do tego dochodzą ogromne hamulce Alcon z dziesięciotłoczkowymi zaciskami z przodu i szesnaście i pół calowymi tarczami, zapewniając skuteczne wytracanie prędkości. Z R jeden X występuje w dwóch wersjach, bardziej cywilnej z oponami Michelin Pilot Sport cztery S i torowej z pakietem Z T K, który dodaje wyczynowe ogumienie, twardsze zawieszenie i pakiet aerodynamiczny zwiększający docisk do pięciuset czterdziestu pięciu kilogramów. I pewnie zastanawiacie się, po co to wszystko? Już odpowiadam. Corvette Z R jeden X nie chce tylko konkurować z hipersamochodami, ona chce je zdetronizować. I wygląda na to, że ma na to realne szanse. A skoro już rozmawiamy o ikonach mocy i prędkości, to Volkswagen świętuje pięćdziesięciolecie Golfa G T I w wielkim stylu. Oto nowy Golf G T I Edition piętnaście, czyli najmocniejsza i najbardziej dopracowana wersja tego hot hatcha w historii. Pod maską silnik dwa zero T S I o mocy aż trzystu dwudziestu pięciu koni, czyli zaledwie o osiem koni mniej niż w topowym Golfie R. Przyspieszenie do setki zajmuje zaledwie pięć i pół sekundy, a prędkość maksymalna została ograniczona do dwustu siedemdziesięciu kilometrów na godzinę i wszystko to przy klasycznym napędzie naprzód. Edition pięćdziesiąt to nie jest tylko dodanie więcej mocy. Auto otrzymało sportowe zawieszenie D C C, zmodyfikowaną geometrię, ostrzejszą szperę i nową kalibrację układu kierowniczego. W opcji dostępny jest też pakiet Performance Pack z jeszcze sztywniejszym zawieszeniem, kutymi felgami Vermenau lżejszymi o trzy kilogramy i oponami Bridgestone Potenza Race, czyli semi-slickami. Do tego dodajmy wydech od Akrapowicza odchudzony o jedenaście kilogramów i czas na torze Nürburgring wynoszący siedem minut i czterdzieści sześć sekund, czyli szybciej niż Golf R. Jeśli chodzi o stylistykę, jest naprawdę subtelnie. Czerwone akcenty na felgach i emblematy we wnętrzu, ale to właśnie w prowadzeniu kryje się prawdziwa siła tego jubileuszowego G T I. Edition pięćdziesiąt to dowód na to, że era hot hatchy jeszcze się nie skończyła, ale spokojnie, ten model będzie limitowany, więc kto pierwszy, ten lepszy. Ale czy warto? Dla prawdziwej legendy zawsze warto. Pierwsze elektryczne Ferrari trafi na rynek dopiero w przyszłym roku i to w bardzo limitowanej liczbie. Mimo wcześniejszych zapowiedzi Włosi nie pokażą gotowego auta we wrześniu, a jedynie zaprezentują jego platformę i koncepcję. A co jest tego powodem? Niski popyt. Ferrari, podobnie jak inne marki luksusowe, zauważyło, że klienci nie są jeszcze gotowi na sportowe auta z napędem elektrycznym. W efekcie producent wstrzymał pracę nad drugim modelem na prąd, który miał być przełomem i trafić do szerszej produkcji. Tymczasem pierwszy elektryk Ferrari ma być ekskluzywnym pokazem możliwości. Powstaje we współpracy z Johnem Ive'em, byłym projektantem Apple, a jego cena przekroczy pół miliona dolarów. Co ciekawe, mimo sporych gabarytów nie będzie to S U V. Ale to nie tylko Ferrari wyhamowuje w kwestii elektryfikacji. Podobne decyzje zapadają też u konkurencji. Lamborghini opóźnia swój debiut elektryka, Maserati anulowało elektryczne M C dwadzieścia, a Aston Martin przyznaje wprost: klienci nie chcą aut na prąd. Czy to oznacza w takim razie, że sportowe elektryki to tylko chwilowa moda? Sądząc po ruchach producentów, można tak śmiało powiedzieć. I sytuacja raczej nie ulegnie zmianie, a przynajmniej moim zdaniem, bo klienci chcą czegoś innego, czegoś rasowego, sportowego, czegoś, co jest charakterystyczne dla danej sportowej, luksusowej marki, a tacy producenci jak Ferrari nie mają już miejsca na eksperymenty, bo choć włoska marka ma sporą poduszkę finansową, to nie może sobie pozwolić na utratę grupy docelowej, a co za tym idzie zmniejszenia zysków, jakie wypracowała na przełomie ostatnich lat, bo pieniądze, które zarabiają na sprzedaży samochodów, realnie wpływają na utrzymanie programów wyścigowych. A na koniec tego odcinka mam dobre wiadomości dla fanów klasyków. Honda dołącza do walki o swoje legendy z przeszłości. Japońska marka oficjalnie ogłosiła start programu, który ma ułatwić życie właścicielom sportowych modeli z dawnych lat. Na pierwszy ogień idzie prawdziwa legenda, czyli Honda N S X. Producent zapowiada, że już w przyszłym roku dostępne będą nowe części do tego kultowego modelu. Ale to dopiero początek. Honda planuje objąć programem także inne sportowe modele. Wiele wskazuje na to, że mogą to być takie auta jak Integra, Prelude czy C R X. I to jest dobra wiadomość dla kolekcjonerów i pasjonatów, którzy od lat zmagają się z brakiem dostępnych oryginalnych części lub ich fatalnymi zamiennikami. Są jednak pewne zastrzeżenia. Nie będzie to typowa produkcja masowa. Części mają być wytwarzane z użyciem różnych technologii, od regeneracji przez druk trzy D po dostawy od zewnętrznych producentów, ale pod pełną kontrolą jakości Hondy. Czy to wszystko wystarczy, by przekonać klientów? Dużo będzie zależeć od cen i dostępności, a tych szczegółów dowiemy się dopiero jesienią. Mimo wszystko ja osobiście doceniam sam kierunek tego pomysłu. Honda dołącza tym samym do grona marek takich jak Mercedes, Nissan czy Toyota, które inwestują w przedłużanie życia swoich klasyków i jest to dobry sygnał dla całej branży i jeszcze lepszy dla fanów japońskiej motoryzacji. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w dzisiejszym odcinku. Zostawcie koniecznie łapkę w górę oraz komentarz pod filmem, bo to mi bardzo pomaga. A także, jeśli jesteście tu po raz pierwszy i tego nie robicie, to zasubskrybujcie ten kanał, a wtedy na pewno nie przegapicie kolejnych filmów, jakie dla Was szykujemy. Dzięki, że obejrzeliście ten odcinek do końca. Widzimy się tradycyjnie w kolejną niedzielę z podsumowaniem najciekawszych newsów ze świata motoryzacji. A póki co, trzymajcie się ciepło. Cześć!